Dzień dobry widzowie, test y, czekolady Ikei y, w Ikei.
Czekolada.
Piotrek, pomóż mamie, pomóż mamie. Zanieść ci do auta, bo lecę do auta na chwilę.
Nie, nie, myślę ten.
Ale to idź pomóż mamie, są trzy hot dogi, frytki i napój.
No dobra, chodź. Dobra, y, widzowie, chodźcie, mamy test Ikei, Ikeowej czekolady. Y, Robimy testa. Jesteśmy aktualnie w Ikei. Może będą jeszcze inne fi- filmy z Ikei, się okaże. No, Ikea jest.
Taka ogólnie.
Ikea jak znów, y, jak snów. Chcesz kawałek czekolady Ikei?
No, daj.
Czekaj, ja testuję, czekajcie, tak ona się prezentuje w środku.
Czekaj, o, to widać, no.
Czekaj. Dobra.
Przetwarzanie.
Masz, spróbuj. Dobra jest. Jak chcecie? Dobra jest, serio.
No wiem.
Dobra, nie?
No.
Dobra, daj. No. Więc taka czekolada Ikei. Czekajcie, ile ona była w ogóle? Ile ona kosztowała? Chodź. Ile ona kosztowała? 5 złotych. No, 5 złotych taka czekolada. Dobra, bardzo.